Szanowni przyjaciele, witam Was bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiejsze nagranie jest bardzo ważne dla nas wszystkich. Ja dzielę się tą informacją z Wami. W czerwcu 2025 roku Ziemia i cały Układ Słoneczny przejdą na zupełnie nowy etap rozwoju, wchodząc w tak zwany pas fotoniczny. Co to za pas? To jest obszar przestrzeni o niewiarygodnie wysokiej częstotliwości wibracji, który może znacznie rozszerzyć stan duchowy naszej planety. Jeśli do czasu wejścia będziemy duchowo gotowi, nasz rozwój zacznie przyspieszać. W przeciwnym razie możemy spodziewać się spirali w dół, takiej jak ta, która wydarzyła się w Atlantydzie tysiące lat temu. Nasz Układ Słoneczny już zaczął zanurzać się w ten pas. Ziemia odczuwa jego wpływ od końca 2024 roku i wpływ ten stopniowo narasta w kilku etapach. To wejście zbiega się z galaktycznym wyrównaniem, które ma mieć kolosalny duchowy wpływ na ludzkość. Wejście do pasa fotonicznego jest zasadnicze przejście na wyższy poziom dla Ziemi i całego Układu Słonecznego. Pełny obrót Słońca wokół Alcyony trwa prawie 26 tysięcy lat, a zakończenie tego cyklu przypada na 2025 rok. Alcyone krąży wokół Syriusza przez miliony lat. Również kończy swój cykl w tym samym czasie. Na poziomie fizycznym może to wywołać poważne zmiany, takie jak zmiana biegunów magnetycznych Słońca, co z kolei odbije się również na Ziemię. Takie ogromne zmiany niewątpliwie wpłyną na ludzkość i całe życie na naszej planecie. Nie ma nic anomalnego w zachowaniu Słońca. Cały nasz system porusza się w galaktycznej wiązce synchronizacji. Nasza planeta jest również zaangażowana w wydarzenia. Takie emisje słoneczne są potencjalnie niebezpieczne dla wszystkich żywych istot, więc Ziemia jest stale otoczona dwiema ochronnymi warstwami energii. Od czerwca 2025 roku zostanie aktywowany siedmioramienny system kryształów subtelno-energetycznych, który angażuje wszystkie piramidy na planecie, zarówno widoczne, jak i ukryte. Układ Słoneczny jest prawie całkowicie otoczony tak zwanymi chmurami fotonicznymi.
Gdy ta chmura przeniknie, ma niezwykły wpływ na Słońce i planetę. Najciekawsze jest to, że ta energia, atakując naszą przestrzeń, aktywuje starożytne piramidy na całym świecie, powodując ich generowanie potężnej energii. Piramidy zaczęły emitować promieniowanie energii w kierunku chmury fotonów. W rzeczywistości te chmury fotoniczne w kosmosie nazywane są chmurami alchemicznymi. Są to skupiska wolnych cząstek umysłu. Cały proces ma na celu oczyszczenie zarówno płaszczyzny astralnej, jak i wewnętrznych światów planety z zużytej plazmy. W tym okresie materia ulega zmianom mutacyjnym. Odnotowano kilka przypadków, w których potężne wiązki energii wychodziły z piramid w kierunku chmury fotonów. Równolegle ludzie na całym świecie słyszą dziwne, przerażające dźwięki, takie jak jęki i płacz Ziemi. Każda piramida będzie działać autonomicznie w swoim rytmie. Jednocześnie włączenie 33 kryształów nastąpi tylko wtedy, gdy Układ Słoneczny i Ziemia przejdą przez galaktyczną wiązkę synchronizacji. Proces ten, tworząc trzecią ochronną warstwę energii planety w okresie przejściowym, sprawia, że odwiedzanie piramid od czerwca 2025 roku do września 2026 roku jest potencjalnie niebezpieczne dla zdrowia. Wydarzenia po 2025 roku uwolnią ogromne ilości energii fizycznej i duchowej, wywierając silny wpływ. Jedną z konsekwencji będzie skrócenie okresu przejściowego. Niezwykłe zjawiska, które pojawią się w kosmosie w 2025 roku, dadzą nam wyjątkową szansę na znaczne przyspieszenie postępu i szybkie wejście w erę światła. Płynne przejście, które powinno zająć 432 lata, można skompresować w czasie dzięki potężnemu wpływowi wydarzeń kosmicznych na każdy aspekt naszego życia. Formacja galaktyczna obejmująca centrum galaktyki, Syriusza i Alcyona rozpocznie się w 2025 roku i potrwa do 2032 roku. Podobnie jak zaćmienie, duchowy wpływ tej konstrukcji będzie odczuwalny przez cały okres 7 lat. Pełne wyrównanie zakończy się W 1932 roku, a nowa era światła zostanie ostatecznie ustanowiona na Ziemi. To galaktyczne wyrównanie stopniowo zwiększy prędkość obrotową naszej galaktyki i Drogi Mlecznej i pomoże nam przejść do wyższych poziomów świadomości. Siła tego wyrównania jest tak wielka, że jest w stanie podnieść cały materialny wszechświat do następnego etapu ewolucji świadomości. Przejście kwantowe i nowa Ziemia bez wpływu ciemności. Data 21 czerwiec 2025 roku. W momencie przejścia nastąpi kolosalna transformacja energii i reorganizacja materii. Ziemia i wszechświat, które znamy, zostaną przekształcone i odbudowane na nowo. Jednak historia, jako część kroniki Akaszy, zostanie zachowana, a Ziemia zostanie ponownie zasiedlona przez nowe pokolenie ludzi. Nowa Ziemia zacznie istnieć w rozszerzonym i odnowionym wszechświecie. Ostatni etap przejścia kwantowego to czerwiec 2025. Uwaga! Osiągnęliśmy końcowy etap przejścia kwantowego, oznaczający koniec znanego świata. Pomoże to uniknąć wielu problemów i maksymalnie wykorzystać wyjątkową szansę, o której mówi się na Ziemi od tysiącleci, od starożytnych plemion do współczesnych naukowców. Czy to żart, zbieg okoliczności, czy wzór? A może to szansa, która jest podawana raz na 26 tysięcy lat? Przez cały ten czas gromadziliśmy doświadczenia, świadomie lub podświadomie przygotowując się do przejścia z iluzji rozdzielenia do nowego wymiaru, nowej rzeczywistości, nowego świata, w którym wreszcie zapanuje harmonia i dobrobyt. Sądząc po fizyce kwantowej i zmianach rejestrowanych przez naukowców na Ziemi i poza nią, nieubłaganie zbliżamy się do punktu zerowania trzeciego wymiaru i synchronizacji z czwartym. Składanie 3D tworzy plazmowy stan światła 4D, z którego powstaje 5D. W tym czasie zmiany w przestrzeni i czasie zachodzą coraz szybciej. Wydaje się, że sama przestrzeń wokół nas ożywa i dostosowuje się do wewnętrznego stanu każdego z nas. Uważaj na siebie i ćwicz kontrolę nad swoim stanem. Istnieje wiele prognoz dotyczących różnych kataklizmów, z których niektórzy już wydarzyły się, a inne nadal zdarzają się w różnych częściach świata. Nie możemy dokładnie wiedzieć, jakie inne katastrofy nas czekają, ale jesteśmy pewni, że aby przejść na wyższy poziom, każdy z nas zmierzy się ze swoimi obawami i obawami zbiorowej nieświadomości. Ten, kto jest w stanie zaakceptować te lęki i przezwyciężyć je, przeżyje najgłębszą ponowną ocenę wartości. Przypomną sobie swoje prawdziwe ja i integralność. Zdadzą sobie sprawę z głównego celu swojego życia i jednego planu rozwoju, jednego obrazu przyszłości i staną się pełnoprawnymi przedstawicielami nowej rasy na Ziemi. Najważniejsze jest teraz skupienie się na przygotowaniu się do przejścia do innego wymiaru, zarówno świadomości, jak i ciała. To przejście uwolni nas od iluzji rozdzielenia i otworzy nieograniczony potencjał. Skieruj całą swoją energię i czas na ten cel. Moi drodzy, ja będę mieć do Was prośbę udostępniać ten materiał. Niech jak najwięcej ludzi to usłyszy. Postawcie like, napiszcie jakiś komentarz, podzielcie się z bliskimi. Niech nie obawiają się zmian, które są na Ziemi. To jest proces naturalny, o którym wiedzieliśmy, zanim przyszliśmy tu na Ziemię. Z Wami była Irina.